Dzień dobry. Nazywam się Maciej Gierasimiuk i w tym nagraniu trochę przedstawię społeczność, czyli, e, czyli moją platformę nową, społeczność Bodyself, o której dużo Wam ostatnio piszę, dużo mówię i na której bardzo mi zależy. Więc e, społeczność będzie miała dwie główne intencje z mojej strony. Pierwsze to dawać dużo e, materiałów, dużo webinarów, czyli dla mnie to jest okazja po prostu, żebym mógł mieć stałą grupę mniej więcej osób, do której będę mógł kierować masę treści, masę merytoryki, webinarów, co już pewnie w newsletterach teraz widzicie, ile ich będzie. Mam mnóstwo pomysłów i będę ciekawy Waszych pomysłów, o czym jeszcze można by robić te webinary. No raczej ta lista się nie skończy, bo naprawdę mam ich dużo. Będę chciał tutaj też robić ćwiczenia lowenowskie w myśl co tydzień jedno ćwiczenie z instrukcją i napisaniem, czemu w ogóle je robimy, jak, jaka wiedza za tym stoi. Czyli będą takie z instruktażem co tydzień jedno ćwiczenie, aż mi się skończą pomysły. Będzie też jedna sesja ćwiczeń lowenowskich tutaj, taka czterdziestominutowa, żeby, żeby móc mieć w trudnych chwilach. Będzie dla, jako bonus w pierwszych trzech dniach, będzie też taki krótki zestaw ćwiczeń, więc ćwiczenia też tu będą. I to jest ta jedna z intencji. Merytoryka, czyli webinary, spotkania ze specjalistami, jak macie w mailach, e, ćwiczenia, cytaty, które tu będę opisywał, merytoryka. Druga rzecz to jest ta, ten społecznościowy aspekt, czyli to, co można pisać, to, co można czytać, jak mają inni. I tutaj za chwilkę już opiszę. E, chciałem zobaczyć, chciałem pokazać, jak ta platforma wygląda. Czyli tutaj pierwsze co to jest jak tablica facebookowa, co się ostatnio wydarzyło tutaj. No i oczywiście jak jeszcze nie ma tu ludzi, tylko jestem ja sam, no to są same moje webinary, które ostatnio dodałem. No i czyli tutaj pokazuję tak jak na tablicy facebookowej, co się ostatnio wydarzyło. Możemy oczywiście to sobie edytować. Później możemy kliknąć kursy. No i tu będą wszystkie kursy, które dotychczas wyprodukowałem i które w przyszłości zrobię, czyli wszystko będzie w jednym miejscu. I nie będzie już grup facebookowych w tych kursach, tylko tutaj będziemy komentować, żeby wszystko było w jednym miejscu. Do tych kursów, które mają nagrania, też tutaj jest łatwiej, bo system pamięta, gdzie skończyliśmy. Dalej klikając wydarzenia, mamy kalendarz. Kalendarz rzeczy, które tu będą, czyli dajmy na to klikając, nie wiem, na, na lipiec, to już są włożone tutaj dwa webinary, czy w sensie webinar i, i spotkanie ze specjalistką, z architektem, jak przestrzeń wpływa na samopoczucie. Czyli chodzi tu o to, że będziemy mieli pełen kalendarz wszystkiego, co się u mnie dzieje w webinarach, warsztatach na żywo, w kursach, więc wszystko będzie jasne, nie będziecie musieli szukać po mailach.
I po lewej stronie, jak zobaczycie, są różne zakładki. Zacznij tutaj, czyli to jest taka zakładka, w której, w której ja będę organizacyjne informacje pisał. Cytaty i przemyślenia to są tutaj rzeczy, które będą merytoryczne, czyli często mam masę, kiedy przygotowuję się do webinaru, webinaru, mam masę cytatów, które się na pewno nie zmieszczą w webinarze, bo byłoby tego za dużo, a chętnie bym się nimi podzielił i swoimi przemyśleniami odnośnie tego. No więc tutaj będzie taka zakładka. Z myślą, że wy możecie to komentować, możecie pisać, co w was to wyzwala, czyli tu będzie po prostu merytoryka. To też pomoże żyć jakimś tematem, czyli kiedy będzie webinar o narcyzmie, no to tutaj wcześniej będzie dużo postów, cytatów o właśnie o tym narcyzmie, żeby trochę nim żyć przez jakiś czas i webinar będzie pewnym rodzajem zwieńczenia tego. Będzie czat ogólny, na którym będę sporo pisał e, pytań, czyli głębokie pytania we wtorki, żebyście mieli refleksję, ale też żebyście mogli zobaczyć, jak mają inni. Bo inni mogą mieć tak jak wy, mogą mieć inaczej i na przykład możecie zobaczyć, że ktoś ma tak jak wasi bliscy i wtedy łatwiej zrozumieć zachowania bliskich, kiedy widzimy to wyjaśnione tutaj na czacie. Będą też luźniejsze pytania w piątki, e, tak żeby po prostu po, poszukać w swoim umyśle takich ciekawych, fajnych, luźnych rzeczy, zobaczyć, jak mają inni. W niedzielę będzie pytanie, jak ci minął tydzień, w jakim stanie umysłu jesteś, jak emocjonalnie, co się z tobą dzieje i czego od siebie potrzebujesz. Czy to jest takie pytanie, które powinniśmy sobie często zadawać? No to tutaj będzie można pisać, albo będzie można po prostu czytać. Ja nie jestem szczególnie facebookową osobą, żeby tam się bardzo uzewnętrzniać, a z kolei myślę, że w takiej platformie być może więcej bym o sobie pisał, jakbym był uczestnikiem. Zwłaszcza kiedy są konkretne pytania. A nawet jakbym nie pisał, to dawałoby mi to do myślenia. Bo pytania, które tu będę pisał, zazwyczaj kiedyś dawały mi do myślenia. Albo to będą pytania, które jakoś gdzieś zauważę i, i będą we mnie pracowały, więc tutaj się będę dzielił. Jest też miejsce tutaj na wszystko inne, czyli wszelkie żarty, memy, pytania od samochodów po politykę, po cokolwiek chcecie, można tutaj pisać w postach. Jest sekcja przywitaj się, czyli po prostu, żeby każdy może napisać po prostu dwa zdania o sobie albo i piętnaście zdań, jak chcecie. To będą po prostu takie oddzielne posty poziome. Polecajki książkowe. Ja będę polecał książki zarówno psychologiczne, jak i zwykłe fabularne możecie wy polecać. Bardzo polecam, bo z jednej strony można tutaj fajne książki znaleźć, ale z drugiej strony można znaleźć ludzi, którzy czytają podobne rzeczy. I to jest dla mnie coś super cennego, rozmawiać z ludźmi o książkach, które sami czytamy.
Są też polecajki filmowe. Podobnie, tutaj jest już jeden z moich ulubionych filmów. I będzie też czat, w którym można pisać, co się udało, za co jestem wdzięczny, tak żeby ćwiczyć swój umysł w czymś innym niż parentyfikacja, czyli dostrajanie się do negatywnych, trudnych stanów umysłu. Poniżej tutaj to są już płatne, płatne poczucie własnej wartości, kurs teraz się odbywa już w tej platformie, czy płatne webinary, kursy, też będą wszystkie tu, żeby było wszystko łatwo. Więc serdecznie Was zapraszam właśnie z tych dwóch powodów. Tych, którzy po prostu chcą więcej jeszcze merytoryki, która będzie w niskiej cenie, bo sześćdziesiąt siedem złotych tygod- miesięcznie, to dość będzie, myślę, nisko za taką dozę merytoryki, która tutaj będzie. A z drugiej strony będzie ta, ta część społecznościowa, gdzie można pisać. Nie trzeba, ale można. I można też czytać, co piszą inni. Więc zapraszam serdecznie, ja się bardzo ekscytuję i bardzo trzymam kciuki, żeby to, to jakoś tak wyszło jak najszerzej. I zapraszam, jeśli macie pytania, to po prostu piszcie do mnie na maila. dwudziestego maja otwieramy się. Do zobaczenia.